Niech inni zjadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Widnia, Paryża, Londynu. A ja się z Lwowa nie ruszym za próg, ta mamcia, ta skarż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludzie tak dobrze jak tu? Tylko w Lwowie. Gdzie piosenku cię budzą i tula do snu. Tylko w Lwowie. I bogacz i dziad, tu so za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny tu ma słodziutkie ten gród, jak sok, czekolada i miód. I gdybym się jeszcze urodzić miał znów, to tylko w Lwowie. Ta szkoda gadania i co chcesz to mów, ta nie ma jak Lwów. Być może, że dużo ładniejszych jest miast, a Lwów to jest jeden na świecie. Ta z niego wyjechać i gdzież ja bym mógł, ta mamcia, ta skarż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludzie tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie piosenką cię budzą i tula do snu? Tylko we Lwowie. I bogacz, i dziad, tu so za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny tu ma słodziutkie ten gród, jak sok, czekolada i miód. I gdybym się jeszcze urodzić miał znów, to tylko w Lwowie. Ta szkoda gadania i co chcesz to mów, a nie ma jak Lwów, ta joj!